Z wyniku drużyny jestem bardzo zadowolony. No, możemy jechać z bardziej spokojną głową do tego Grudziądza na rewanż, bo jednak tą, tą zaliczkę mamy sporą. Ale wiadomo, nie, moż-, nie możemy gdzieś tam uspać, bo w żużlu jest wszystko możliwe, więc na pewno jedziemy bronić tego wyniku. A ze swojego występu, no to nie, co bym nie powiedział, no jestem zadowolony, bo w miarę czułem prędkość, czułem się luźno na motorze, mogłem walczyć. Szkoda mi bardzo tego pierwszego biegu, bo może faktycznie za szybko gdzieś tam y, zaatakowałem. Y, Ale to też jakby spowodowane było tym, że na dwa razy na pierwszym łuku taka sama sytuacja, gdzie po prostu swój zawodnik gdzieś tam mnie nie, nie zauważył. Więc, ale ogólnie jestem zadowolony ze wszystkiego po dzisiaj. Tutaj już nie ma miejsca na błędy, ponieważ nie, nie można sobie powiedzieć, a dzisiaj nie poszło, jutro jest nowy dzień, bo tak naprawdę jest jedna szansa, żeby po prostu wszystko szło po, po, po naszej myśli, więc doskonałym przykładem był mecz w Toruniu, gdzie no, tam nam nie wypaliło. Przegraliśmy za dużo i tam już się zdarzył błąd, więc tam się zdarzył nam błąd i tego jakby już tego błędu nie naprawiliśmy u siebie. Grudziądz jest bardzo specyficznym w ogóle torem, jeśli chodzi o geometrię, jeśli chodzi o nawierzchnię i przygotowanie tej nawierzchni, więc gdzie byśmy nie jeździli, to takich samych warunków nie będziemy w stanie odtworzyć. Natomiast na pewno wiemy, że to jest dość ostry tor, szybko trzeba zawrócić, więc pewnie będziemy w tym kierunku się przygotowywać. Myślę, że bardzo, bardziej na to wpływ miało to, że każdy był po prostu wściekły na to, że nie wjechaliśmy do finału, bo jednak to był główny cel, więc myślę, że to głównie spowodowało, że już um, uspokoiliśmy wszystko i jakby wiedzieliśmy, o co jedziemy dzisiaj, więc y, i to się udało.